<clears throat> Witajcie, moi drodzy. <clears throat> Przepraszam. Zapraszam na cywilizację siódemkę. Dalej będziemy się uczyli jej. Przynajmniej ja. Tych, którzy są chętni do takiego spokojnego, powolnego oglądania, grania, zapraszam do pozostania ze mną. No i kontynuujemy to, co się dzieje z Tecumsechem. Tutaj oczywiście nasza jednostka została zniszczona, to pamiętamy. Zwiadowcy nam ci barbarzyńcy utukli. Dzieci zaatakowali zwiadowcę i twoje działania dyplomatyczne nad Arną zostały ukończone. No to chyba to ta wasalizacja jej. I tyle. Dobra, to robimy, bo tutaj ci się ustawili, żeby polować na tych. Tu jeszcze z tej strony jacyś wiem, że są, bo ten zwiadowca uciekł przed nimi, z tego co pamiętam. No i kontynuujemy to wszystko, co tutaj się dzieła. O, idą, idą.
Istnieje inny świat, ale w naszym.
Istnieje inny świat, ale w naszym. Paul Elward. Mistycyzm odblokowany przez tę ideę. Kapłaństwo plus dwa do złota we wszystkich osiedlach. Ołtarz. Dochód bazowy plus trzy do zadowolenia i za każde sąsiedztwo z cudem plus jeden. Mhm. I odblokowanie, zakładanie panteonu odblokowuje. Dobra, zmieńmy do, doktryny. Jakie mamy te doktryny? Mhm. Mamy honor, plus trzy do siły bojowej w starciu z siłami niezależnymi i ćwiczenia. My to produkujemy wojsko. I teraz się zastanowimy, czy nadal będziemy produkowali multum wojska, czy może coś zmodyfikujemy. Tu kultura by była, tu plus jeden do produkcji nauki, tu kapłaństwo by... Tylko co to są te osiedla, ja się zastanawiam. Szczerze mówiąc, nie za bardzo wiem. Czy chodzi o miasteczka po prostu, czyli te małe, te, te małe, które się zakłada, zanim miasto będzie, te, które nie produkują, tylko zamieniają produkcję w złoto. Czy to o to chodzi? Jeśli tak, to mam tylko jedno osiedle, to w sumie się nie opłaca. Nie, to niech będzie jak jest na razie.
Chyba że mam, a ja nie mam trzech przypadkiem. To jakbym dodał na przykład to kapłaństwo. Nie, mam tylko dwie, dobra. <clears throat> No to dziękujemy. To nam starczy, dobra. Natrafiasz na, o, nowa cywilizacja. Ciekawe, któż to, kogoś to spotykamy. Centrum świata zasiada jedna osoba i jestem nią ja.
Aiba hadati bumaish madeya.
O ci Pietrek.
Asti haucha mana asti.
Ty siedzisz. Następny jakiś tutaj, kurczę. Nie, zostawimy, spo, skoro on chce siedzieć na, w centrum świata, to niech sobie siedzi. Kserkses Achemen Icki. No. Achemenicki. Dobra. Otwarte granice, wymiana kulturowa, rynek rolny. Dziel się płodami z inną cywilizacją. Zgoda, otrzymujesz dwa żywności na turę w miasteczkach. Druga strona otrzymuje plus dwa złota. Nie no, w miasto ja mam tylko jedno miasteczko w tej chwili. A wymiana kulturowa? Cztery kultury na turę. Druga strona otrzymuje dwa kultury na turę. Jeśli oni wsparliby to, to by było sześć kultury na turę. Hmm, cokolwiek ta kultura oznacza. Yy, właśnie, co ona oznacza? Dobra, to jest przyrost kultury, ale co to znaczy ta kultura? Mhm. Przywódcy epoki, cywilizacje, ustrój, kultura jest. Pismo zostało wynalezione niezależnie co najmniej pięć razy w historii ludzkości. W Mezopotamii, Egipcie, Chinach, dolinie rzeki Indus i Mezoameryce. Jak jednak wyglądała dawniej piśmienność przeciętnego człowieka? Z pewnością zarówno rzymscy obywatele, jak i wielu rzymskich niewolników musiało odnajdywać się w świecie rejestrów, ksiąg rozrachunkowych i książek. Jednym z głównych zadań buddyjskich świątyń była nauka umiejętności czytania i pisania młodych nowicjuszy. Z biegiem czasu, zwłaszcza w cywilizacjach buddyjskich muzułmańskich um, i muzułmańskich, umiejętność czytania i pisania stała się wyznacznikiem pobożności i wartości. W końcu bez możliwości przeczytania świętego tekstu człowiek nie był w stanie zrozumieć umysłu Boga lub działania dharmy.
W niektórych miejscach, takich jak średniowieczna Europa czy Mezoameryka, dostęp do słowa pisanego był domeną wyłącznie królów i kapłanów, podczas gdy od zwyczajnych poddanych nie oczekiwano, że do czegokolwiek będzie im to potrzebne. W takich społeczeństwach słowo pisane miało mistyczne znaczenie, a dostęp do niego przez osoby spoza sfer władzy mógł okazać się niebezpieczny. No dobra. A to jest alfabetyzacja. Pięknie. Bóg w geście wybornej ironii dał mi księgi i noc jednocześnie. Jorge Luis Borges. Mm, Borges. Jorge Luis Borges, Borges, Borges. Mm, jakoś tak. Dobra, idę i co dalej? No idę. No i co to znaczy, że za tą kulturę ja kupuję ideę? Kultura, no, czyli ideę kupuję za tą kulturę. Alfab- a, bo alfabetyzacja to jest jedna z idei, aha. Czyli ja za kulturę tę ideę kupuję, tak? Mhm. To o to chodzi. No dobra, idee Rzymu. Dobra, to nie będziemy się wgłębiali w nie. Jak dojdą, to się będzie czytać. <clears throat> No to jedziemy z tym koksikiem. Wybierz premię miasta państwa. O, czyli te Meore znowu tym razem chyba się do nas zwróciło. Tak? Tak, Meroe. Meroe. Mhm. Emporium. Umożliwia tworzenie unikalnego ulepszenia Emporium. Emporium zapewnia plus dwa do złota, plus dodatkowo plus dwa do złota w miastach, jeśli przypisano do nich co najmniej jeden zasób. Można umieścić wyłącznie na ulepszeniu i nie może sąsiadować z innym emporium. Czyli by miało plus cztery do złota w stolicy na przykład. Mensari. Budowle związane ze złotem zyskują plus cztery dodatkowo złota. Hmm. Klejnoty. Otrzymujesz w stolicy zasób lapis lazuli. Zapewnia plus cztery do produkcji i pięć procent do złota. Mm, mm, właściciele. Plus jeden do złota na aktywnych szlakach handlowych. No na razie tu szlaków handlowych nie mamy i nie A. I nie pro, i nie, raczej nie będziemy rozwijali. Przynajmniej na razie. Pampos. Plus pięć do zasięgu szlaku handlowego. Za każde gospodarcze miasto, państwo, którego jesteś suzerenem. Zapasy. Plus dwa do maksymalnej liczby zasobów w stolicy. A, czyli te okienka się otwierają, że można zgromadzić więcej. Ganzabara. Plus jeden złota z budowli magazynowych. Ta premia może być wykorzystana przez wiele cywilizacji, czyli to jest gospodarcze miasto-państwo, tak? No dobra.
Czy my lapis lazuli będziemy mieli? Nie wiem, czy lapis lazuli, ale nie, to weźmy lapis lazuli chyba. Klejnoty. Tak jest, bierzemy lapis lazuli. Zobaczymy, jak to zadziała. Wybierz ideę. Mm, idea. Proszę bardzo. Bierzemy ideę. Zobacz drzewo. No tak, mistycyzm mistrzostwo. Plus dwadzieścia do tempa rozwoju miasteczek skupionych na rozwoju. I wielka stella. Mhm. Wielkiej stelli na razie nie będziemy robić. Cokolwiek to jest. Albo życie publiczne. Straż miejska plus trzy do siły bojowej ufortyfikowanych dystryktów i wyrocznia plus dwa do kultury. Gdy otrzymujesz nagrody związane z wydarzeniem narracyjnym, zyskujesz dodatkowo plus dwadzieścia do kultury na epokę i plus jeden do atrybutu dzikiej karty. Cokolwiek to znaczy. Kodeks prawny. Oratorstwo. Plus dwa wpływów na turę. Petra. Plus jeden do produkcji z ulepszeń i plus jeden do złota z dystryktów na terenie pustynnym w tym osiedlu. Kupiec. O, kupca można stworzyć. O, ten szlak handlowy tutaj się stworzy. Zyskujesz darmowego kupca. Dobra, a tu zorganizowane wojsko by było. To już dwadzieścia dziewięć tur. Zaciąg. Koszt utrzymania jednostek jest zmniejszony o jeden złota. Plus jeden do limitu osiedli. To jest dobre, tylko najpierw zrobimy kodeks prawny, a zorganizowane wojsko później. Mhm. Dobra, to kodeks prawny. Zaczniemy od kodeksu prawnego. Wybierz Panteon. O, Panteon. Dawać mi tu Jowisza. Mhm. Bogini Ziemi. Co to? To są zamknięte? Aha, to są zamknięte panteony. Czyli tu mogę. Bogini zbiorów. To tamtych nie będziemy czytali, bo nie ma sensu. Bogini zbiorów. Plus jeden do żywności z farm, pastwisk, plantacji na osiedlach z ołtarzem. No my chyba nie mamy żadnego ołtarza. Bo Bóg lasu. Plus jeden do złota z obozów, chat, drwali na osiedlach z ołtarzem. Wszystko z ołtarzem. Bóg kowali też z ołtarzem i Bóg morza też z ołtarzem. No dobra. Kowali, Bóg lasu, złoto. Czy my mamy jakieś farmy, pastwiska albo plantacje?
Albo boginia zbro-, albo bogini zbroi, zbiorów, albo Bóg kowali. Tak się nad tym zastanawiam. Są jeszcze jacyś inni. Jest jeszcze Bóg wojny. O, Bóg wojny. Plus piętnaście procent do produkcji przeznaczonej na szkolenie jednostek. Tak. Wybierzemy Marsa, skoro tylu wrogów mamy dookoła. Dawać mi Marsa tutaj. Dobrze. <coughs> Przepraszam. Wybór narracyjny. O, uu, uu, coś się porobiło. Masowe, marsowe meritum. Marsowe. No tak, marsowe, jak Mars. Kapłan świątyni Marsa Ultora słynie ze swoich gromkich wykładów na temat tego, że rzymski bóg wojny jest wyjątkowy i zupełnie inny od bogów wojny sąsiadów. Wyznawcy zgromadzeni przed otwartymi wrotami świątyni często szepczą między sobą, zastanawiając się, co kapłan ma na myśli. No i tutaj zdecydujemy, co ten kapłan ma na myśli. Mars chroni plony. Plus jeden do żywności na polach ze spichlerzem. Mars czuwa nad porządkiem. Plus jeden do produkcji na polach z koszarami. Mars jest Rzymianinem. Plus dwadzieścia pięć do kultury. Mhm, o kurczę, co on ma na myśli? Mars jest Rzymianinem, weźmiemy. To brzmi ciekawie. To dwadzieścia, no, to prawda, no niech będzie Mars jest Rzymianinem tutaj. Gramy i sprawdzamy, co to da. Kultura się szybciej będzie szerzyć. Można przypisać zasoby. U, dawaj, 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 dawaj. No oczywiście tu mamy ten lapis lazuli, to nam produkcję zwiększa, o to chodziło. Jadeit, czy coś tutaj? Nie, Rzym, Rzym musi mieć zasoby. Rzym musi mieć zasoby. Nie ma bata, żeby komuś innemu je dawać. Jeśli Rzym jeszcze może zgromadzić je. Wydaj rozkazy jednostkom. Pykniemy jednostkę tutaj. Uuu, tu nasz legion idzie. No dobra. To ten legion idzie tu. Tun, tun. Kto jeszcze? Kto dalej? Już koniec? To następna jednostka. Legat. Nie legat, tylko daj mi tego legionistę. On idzie tu. Idziemy na tych procarzy. Dobra. Tymczasem nasz ten będzie tutaj czuwał. Niech on tu, bo on, nie, bo on ma chyba jakiś zasięg dowodzenia. Mam nadzieję, że te pola on ogarnie.
To jeszcze jest ten tutaj. Gonimy e, tamtych. Dobrze. I ten tu idzie tu. O, Hatusa! Do Hatusa. Pięknie. Mamy cel. Nasze legiony pójdą na Hatusę. Zobaczymy, czy czterech wojowników pod dowództwem legata poradzi sobie z jakąś barbarzyńską wioską. Ty jesteś z, z Hatusy? Nie, Seluci, to ci też nas niszczyli. A ci z Dzichesi, ale Hatusa też chyba nas niszczyła. Też nas tam maltretowała. Zaraz pokażemy im. Pierwsza wioska zauważona, to ją... To po, pokażemy im potęgę Rzymu. No, piętnaście minut to chyba starczy tej gry. Jedna tura chyba poszła, tak? Czy dwie? Czy ileś tam? No, w każdym razie nie, niewiele tych tur poszło. Ale myślę, że nie trzeba tego przedłużać. Zapraszam do następnych odcinków i dziękuję za to, że byliście ze mną. Zapraszam też do innych filmików, jeśli wam się podobają. No i dobrego dnia życzę.